Witajcie. Dzisiaj montuję w Bullecie zapłon Boyera, czyli bezstykowy zapłon elektroniczny. Ja miałem już taki zapłon w tym motocyklu, tylko niestety okazało się, że jest uszkodzony. Najprawdopodobniej któryś z poprzednich właścicieli zamontował odwrotnie akumulator, bo to jest akurat Enfield z 95 roku, 350, on ma podłączany akumulator odwrotnie, więc jeżeli ktoś nie zwrócił uwagi na to, to mógł rzeczywiście uszkodzić ten zapłon. To nawet w instrukcji obsługi, która jest dołączana do tego zapłonu, jest informacja właśnie o tym, że podłączenie odwrotne może uszkodzić zapłon. To się najprawdopodobniej tutaj stało. No i musiałem zamówić nowy. Zamawiałem go od Hitchcocka, czyli ze sklepu, który powinien znać każdy posiadacz Enfielda. A jeżeli jeszcze nie zna, to na pewno pozna. Sprawdzałem w internecie i nie znalazłem filmiku z montażu tego zapłonu w Enfieldzie, dlatego postanowiłem go nakręcić. Może komuś z Was się przyda. Zapłon przychodzi kompletny w pudełku do montażu. W tej starszej wersji, nie wiem, czy ktoś to przerabiał, czy tak było, kable były krótsze. Czyli one się mieściły pod obudową i do nich podłączały się kable, które spokojnie starczały od elektroniki. Natomiast teraz, w tym, który teraz przyszedł, te kable są długie. I w pierwszej chwili nawet zastanawiałem się, czy ich nie skrócić, po prostu nie zamontować dokładnie tak jak w tamtym, żeby ukryć złączki pod obudową, ale akurat nie mam tych konektorów, nie chciałem przerabiać na jakieś inne, więc doszedłem do wniosku, że zrobię to troszeczkę inaczej, tak żeby nie zmieniać tutaj wszystkiego. Korzystając z tego, że to jest wersja z 95 roku, bo późniejsze już miały tutaj w skrzynce filtr powietrza, a u mnie jeszcze ta skrzynka jest pusta, więc postanowiłem, że tutaj właśnie podłączę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tu mam zamocowaną elektronikę, ona jest przyklejona. Coś tam chyba widać. Tak, jest elektronika przyklejona. Ona już fabrycznie jest z tą specjalną taśmą dwustronną, bardzo dobrą. Ja sobie dorobiłem tutaj dodatkową przelotkę i po prostu O, teraz będzie widać. I tędy tutaj wpuściłem kable. I to teraz fajnie widać, jakiej długości jest ten kabel w tym peszelku, który założyłem. Od zapłonu sobie za puszką idą aż tu, czyli nie wiem, czemu to jest takie długie. Podejrzewam, że po to, żeby to można było zamontować w różnych oczywiście motocyklach, bo ten zapłon można w kilku motocyklach montować. Także jeżeli byście ten zapłon montowali do nowszej wersji, do wersji eksportowej, czyli tej na Europę, która tu już ma filtr, no to będziecie musieli najprawdopodobniej skrócić te kable. Tak właśnie jak tutaj miałem poprzednio. Czyli na przykład na taką długość i złączkę połączyć je po prostu pod obudową. Wtedy to się wszystko ładnie, fajnie mieści tam, kryje i tak na dobrą sprawę dochodzi tam tylko jeden kabelek od elektroniki. Dobra, ok. Ja sobie już tutaj podłączyłem. Właśnie, płytkę już mam tam podłączoną, tak jak widzieliście. Wszystko jest podłączone tak, jak powinno być, czyli wezmę jeszcze, posiłkuję się tym. Te dwa kabelki idą właśnie do płytki, są łączone tu, czyli o, może na tej pokażemy, czyli to nam idzie tu. Tu mamy dwa kabelki do cewki, a tu mamy masę. Cała filozofia, jeżeli chodzi o podłączenie. No i jest kwestia ustawienia tego zapłonu. Więc po demontażu oryginalnego zapłonu zakładamy koło magnesowe na stożek, wkręcamy śrubę, ale nie przykręcamy ją. To koło musi być tutaj ruchome. Musimy nim móc obracać. Przykręcimy je dopiero później, ale to za chwilę o tym powiem. Następnie musimy ustawić tłok w górnym martwym położeniu. Aby ustawić zapłon, na początku nie dokręcamy koła magnesowego wewnątrz. Zakładamy go na stożek, nie dokręcamy, nakładamy tarczkę i tarczkę przekręcamy maksymalnie w lewą stronę, czyli w przeciwnie do wskazówek zegara, tak żeby ten otwór kontrolny był dokładnie nad śrubą, tak jak teraz. Wtedy ustawiamy delikatnie koło magnesowe w taki sposób, aby magnesy były idealnie pomiędzy cewkami. Może to być troszeczkę tutaj zaburzone przez kąt, pod jakim patrzymy.
Ale uwierzcie mi, że jest idealnie, sprawdziłem. Oczywiście ustawiamy to w momencie, kiedy tłok mamy w górnym martwym punkcie. Kiedy tak ustawimy, czyli że mamy magnesy centralnie w linii z cewkami, wtedy dokręcamy tą śrubę na stożku, tak żeby koło magnesowe już było stałe, już się nie przesuwało na stożku. Następnie, cały czas oczywiście mając tłok w górnym martwym punkcie, przekręcamy koło do połowy mniej więcej swojego ruchu. W taki sposób, aby linia magnesów pokrywała się z linią tutaj cewek. Mam nadzieję, że teraz to będzie widać. Brzeg magnesów pokrywa się z brzegiem cewek z jednej i z drugiej strony. I teraz, oczywiście upewniając się, że cały czas mamy górny martwy punkt, możemy dokręcić płytkę. OK. Czyli mamy dokręconą śrubę z koła magnesowego, dokręconą płytkę w odpowiednim ustawieniu, tak jak powinno być. I teraz możemy próbować odpalać motocykl.